Witam wszystkich. Dzisiaj jedziemy na festiwal wiosny, wiosenny, Spring Festival w każdym bądź razie, do Ludlow. Każdemu polecam. Byliśmy tam już dwa razy, jak jeszcze mieszkałem na stałe w Anglii. <clears throat> No i pokażę wam generalnie, co tam się dzieje. Czy warto, a od razu wam powiem, że warto, ale sami sobie ocenicie, bo ja mogę powiedzieć, że warto, a ktoś może powiedzieć, że niekoniecznie. Wiadomo, każdy jest inny. Wstaliśmy wczoraj, trochę była imprezka, więc troszkę popiliśmy, grill, te sprawy. <clears throat> No i co? Jemy śniadanko. Zaraz wam pokażę.
I po ilu, po jakim czasie ci przechodzi?
On się dobrze czuje, tylko on się na sobą użala.
Cześć, mamo!
To się kręci.
To się kameruje.
To już się kameruje.
Było poczekać, aż ogarnę tę Chłopaki.
No właśnie, o to chodzi,
Ej, a to
To ma być tak, jak jest.
Ej, słyszysz? Słyszysz? A to nie możemy wcześniej 15 minut siąść i ustalić, co będziemy mówić, żeby nie było wstydu?
Mówicie, ale to.
Cześć, Mateuszek.
Na przykład Na przykład powiem.
Przywitaj się.
Mówię,
Nie, jedźcie sobie, wy sobie jedzcie, a ja to zanoszę na
No. Tak to wygląda. Więc jedziemy na festiwal piwa. Na pewno będzie wesoło.
Jak wam się, chłopaki, podoba?
W porządku. Obyśmy doszli na miejsce i zobaczymy, jak będzie.
To na zdrowie. Jestem już na festiwalu i zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Co tu się w ogóle dzieje, o co tutaj chodzi. Jeszcze tylko sobie sprawdzę, czy działa mój mikrofon. Dobra, mikrofon działa. No i tak, tutaj możecie sobie coś kupić do jedzonka. Jest taka strefa z jedzeniem. <clears throat> Zaraz zresztą tam pójdę, bo wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Kiedyś tutaj nawet były, Polacy się rozstawali i sprzedawali pierogi. Tylko to nie były takie typowe pierogi, jak my znamy, tylko po prostu jeden taki duży z jakimś mięsem w środku, ale zaraz obejdziemy tutaj dookoła i zobaczymy, może też są i dzisiaj. Z tego, co mówili, to kiedyś przyjeżdżali co roku, ale jak to teraz wygląda, nie wiem. Czyli tutaj jest taka strefa po prostu z jedzeniem. Na razie, szczerze mówiąc, tego nie widzę. Także może ich nie być. Jeszcze potem na spokojnie sobie tutaj przyjdziemy, bo i tak pewnie coś będziemy jeść. No ale mówię, póki co ich nie widzę. Dobra, wyjdziemy stąd. Jak widzicie, jest bardzo dużo ludzi, więc przemieszczanie się jest w miarę powolne. Dobra, pójdziemy najpierw do namiotu. Tam piwo sobie można wybrać. Wam pokażę, o co chodzi. Generalnie tak, no wchodzi się tutaj, prawda? To jest w ogóle wszystko na takim dziedzińcu, na zamku. Bo tam, jak widzicie, w oddali jest zamek stary. I tutaj są błonia takie zamkowe. No tutaj będzie poruszanie na pewno bardzo wolne, bo jest bardzo dużo ludzi w tym namiocie.
I tak, tutaj sobie możecie kupić voucher na te piwa. Tutaj też muzyka jest na żywo, tam. Cały czas coś gra, jakaś kapela. Tutaj naprawdę jest ciężko przemieszczać się. No i dobra, dochodzimy. Tutaj są stoły i za te vouchery, które tam pokazywałem, kupujecie sobie 5 voucherów. Jeden voucher to jest pół pinty piwa, czyli taki kubeczek. I tutaj sobie możecie wybrać, jakie piwo chcecie. Tych piw jest naprawdę sporo. Niektóre są już powyprzedawane. Tam na przykład sold out, sorry mate. I po prostu macie 5 voucherów i możecie sobie kupić 5 różnych piw. Oczywiście te vouchery sobie możecie dokupować. 5 tych voucherów kosztuje 10 funtów, więc no tanio nie jest. Tutaj macie różne gatunki tych piw, na przykład Pale Ale albo Session Dark Beers, British Best Bitter i tak dalej. Tutaj dodatkowo w butelkach możecie sobie kupić te piwa. No i tak, tutaj jest takie stoliki są, gdzie można sobie usiąść, zjeść. Tam ta kapela gra na żywo. Wyjdziemy sobie teraz innym wejściem niż wchodziliśmy. Tutaj też jakieś jedzonko sobie można kupić, drinki. Wychodzimy na zewnątrz, tutaj ludzie sobie biwakują, też siedzą na trawce. I jeszcze jedna atrakcja to jest zjazd starych aut zabytkowych. Tutaj na przykład jakaś Alfa Romeo. Ford Anglia. O, nie wiem, czy to nie jest Cosworth przypadkiem. Bardzo możliwe. To wygląda dokładnie tak jak w poprzednich latach ten festiwal. Tam sobie też można wejść na ten zamek, tam na dziedziniec, bo ja wcześniej mówiłem, że tu jest dziedziniec, ale to są błonia.
Dobra, pójdziemy sobie jeszcze wzdłuż tych samochodów, pooglądamy sobie auta. Rolls Royce. O, Lotus. I teraz... Oh, sorry, mate. Oh, excuse me. <laughs> Sorry. Yeah. <laughs> To też Lotus. To jest, słuchajcie, legendarna fura. To też kolejny Lotus. Także tak to mniej więcej wygląda. Wstęp na ten festiwal kosztuje 11 funtów. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, te 5 voucherów na pół pinty piwa każdy, też 11 funtów. Siema, chłopaki.
Witam. Pozdrawiam.
A gdzie reszta?
Nie wiem, nie wiem. Mati jeździ już Espritem. Może byśmy też się czymś przejechali.
Ford GT. Też legendarna fura. Kurde, tutaj to naprawdę, słuchajcie, można takie okazy zobaczyć, że w Polsce, podejrzewam, mogłoby być ciężko. Tutaj oczywiście też często są właściciele tych aut. Gdzieś na uboczu można sobie z nimi zamienić parę słów, wypytać się ich o różne rzeczy, jeżeli chcecie. No i dobra, słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda ten cały festiwal. Jak będzie coś ciekawego, to jeszcze na pewno Wam coś będę dogrywał. Zdrówko. To piwo, jak widzieliście, jest z beczek, niepasteryzowane, świeże, bardzo dobre.
Ja akurat wziąłem, to chyba ma 4 i coś procent. No te piwa są różne. Są takie i od tam powiedzmy około 3% się zaczynają. Widziałem do nawet 12%, także różne są te piwa. Więc tak to wygląda. No dobra, słuchajcie, to na tyle. Tak jak mówię, jeżeli będzie coś ciekawego, to jeszcze dogram. Spróbuję znaleźć mojego kolegę za Anglika, z którym pracowałem. On tu na pewno gdzieś jest, co roku przyjeżdża, może do niego zadzwonię i się spotkamy, może coś jeszcze z nim nagram, zobaczymy. A póki co to na tyle. Taki oto burgerek. Tłuszcz jeszcze pływa. No mniej więcej jest zjedzone 1/3. Kosztuje 10 funtów, więc... No to znalazłem też pierogi. Ale to nie jest to stoisko, co było kiedyś wcześniej. No, a tak to wygląda z góry Ludlow i okolice. Tam można sobie zostawić przyczepę kempingową albo karawan.
And you don't wait, you're not even counting all the people.
Tam widać ten festiwal cały z góry. Ten biały namiot to namiot, w którym się kupuje piwo. Tak to mniej więcej wygląda. A my jesteśmy na górze samej zamku, wieży zamkowej. Tutaj widzicie ruiny tego zamku. No i tutaj ten cały festiwal.
Jak tam, chłopaki, było na festiwalu? Opowiadajcie.
Na festiwalu Było jedzenie, było piwo, czyli to znaczy było wszystko potrzebne do egzystencji.
Było świetnie.
Byśmy tam zostali, ale ostatni pociąg jest i musimy jechać niestety.
No niestety jedziemy już, bo ostatni pociąg. A mieliśmy jeszcze kuponów chęć kupić trochę na piwko, nie?
Cheers, mate!
Zmęczeni, ale szczęśliwi wróciliśmy z festiwalu piwa i czas podsumowań właśnie nastał. Największy ekspert w tej dziedzinie właśnie będzie się wypowiadał. Paweł, masz minutę.
Czego tak mało? Szczególnie, że w sumie już 10 sekund minęło. <laughs> Festiwal piwa był spoko. I tyle. <laughs>
Czy było tam piwo jakieś?
Wiesz co, ja dostrzegłem kilka budek.
Jak sami widzieliście, zadowolony, szczęśliwy, spełniony dzień zakończony, można powiedzieć, pełnym sukcesem. Tylko pytanie, dlaczego ty, Paweł, jesteś taki trzeźwy po tym festiwalu?
Nie wiem czemu. Może dlatego, że za 2200 netto miesięcznie ciężko jest wyżyć. <laughs> Szczególnie w Anglii. <laughs> Oczywiście złotych. Nie, śmieję się. Czego trzeźwy? Dlatego, że nie miałem czasu.
Sami widzicie, kolega nie miał czasu, ale za to będzie miał czas teraz na jakieś tam inne,
Ale
mocniejsze alkohole.
Na szczęście nasze szczęście polega na tym dzisiaj, że mamy w lodówce
To jest bardzo istotne.
Jednej z dwóch. To jest takie bogactwo, że mamy dwie lodówki.
No Anglia w końcu. No to wiesz.
No, Anglia. Jest tam William Peel.
A co to jest?
William Peel to jest najlepszy whisky na świecie.
Także tak, jeżeli ktoś...
Nie, czekaj. Nie najlepsze, ale najtańsze. Ale w sumie to może iść w parze. Dla nas
No bo najlepsze i najtańsze.
Jest najlepszy i najtańszy.
Tutaj drugi zawodnik właśnie wygląda.
Polałeś William Peel?
Mateusz, chodź tu, potrzebujemy twojej opinii. Jak ci się podobał festiwal piwa?
No, fajny był, fajny było.
No fajnie, no ale to coś rozwiń się trochę, no bo to wiesz. Fajnie było, to każdy głupek spod sklepu może powiedzieć.
Był festiwal, było piwo.
Było bardzo fajnie.
Ale fantastycznie, tańczyliśmy sobie na festiwalu piwa i podeszła do mnie kobieta mająca, ja wiem, no 65 lat, nie?
70, 70.
Nie, nie miała, miała 65 i jestem dumny, bo to jest moje najlepsze życiowe osiągnięcie.
No to jeszcze nie najgorzej. Gratulacje.
Congrats, mate.
I tym optymistycznym <laughs> akcentem zakończymy ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to łapka w górę, komentarz i trzymajcie się.
I
Na razie. A tutaj właśnie będzie taka w tym filmie wstawka,
Gdzie będzie widać fuck Putin. Znaczy fuck Putin.
to jest nasz komunikat.
Tak. Skąd się wzięła geneza tego swetra, znaczy tej koszulki? <laughs> Opowiedz coś.
Skąd się wzięła?
No. Tutaj właśnie, o, to właśnie whisky z kolą, które rekomenduje Paweł.
William Peel, Willy Peel? Czy to jest Willy Peel?
Dobre i tanie.
Powiem tak. Po prostu mój tata nie lubi za bardzo Władimira Putina i
Przepyszne i tanie.
Nie cierpię tego ruskiego psa.
stąd się wziął.
Znasz.
Dobra, nie przedłużając, bo tak to byśmy mogli sobie tutaj gadać nawet i pół godziny.
Kamil, Kamil, znasz taki.
Także na razie, trzymajcie się, cześć.
Znasz.